Kamaczy wilku?
Czy nie? Czy nie?
Sorry, ja muszę prawym pasem jechać, bo jadę za wolno.
Jesteś jebnięty, kurwa, <laughs> ja ci powiem.
I
Pierdol się.
Ty, bo ja sobie
Nie miałam tu ten, ten stół, ziomlam dzielę się na pół, każdy z nas to...
Czekaj, wylałem picie, wylałem picie. Weź zacznij.
No właśnie trzeba jakiś ten budynek taki, wiesz.
Przyjdziesz tutaj na przykład, tutaj, tutaj, z lapisem na przykład.
Mhm.
Zaraz można
Na ekspiarkę i...
Gdzie ja zgubiłem
Lapis i jedzenie, lapis i jedzenie. Masz jedzenie?
Ja nie mam tych szmaragdów.
Bo ja wywalę się z głodu zaraz, o.
Dobra, moment.
Nie strasz.
Nie wiem. Mamy aż pięć.
O kurwa. Nie! Nie ma bramki! Nie ma bramki!
Ja, ja mam kurwa, ach.
Możesz to sklipować? Albo coś zrobić ten? Ja pier...
Oj, chujowo. Kurwa.
A, jak do zaraz bijesz, to jest dziewiętnaście.
No tak.
Ja pierdolę!
Ja pierdolę, Adi. Wiesz co?
Kit, po co ty pikowałeś teraz drugi raz?
No bo się bałem, że tam wbiegnie i splantuje. On nie miał defa? Miał.
No ale to wiesz.
Wchodzi, plantuje? No nie, właśnie, nie wiem.
No jednym z ostatnich pocisków, kurwa. Ja pierdolę.
A myśmy bronili? Nie, już nie, kurwa.
Adrian, przed chwilą, kurwa.
Tak?
Kurwa, śpisz? Nie, kurwa, My broniliśmy.
Czy co? Jeszcze, co on powiedział?
My broniliśmy.
Jeszcze nie, jeszcze nie broniliśmy.
No bo... Po dwa jeden, a ja nic nie obroniłem jeszcze. No, zajebisty ponton jesteś, szkoda, że jest góra.
Fridge.
Lodowa, lodowa jeden, no. Drugi schod. Chowa się ponton, go zabije.
Uważaj!
Coś ty zrobił, ponton.
Jaki zaborczy,
Jaki, jaki smutny. To jest nasz.
A książkę potrzebuję. Ma ktoś książkę w takim razie?
Nie ma. Okej. Okay. Auschwitz, bo cię zaraz do komory wsadzę.
Kurwa debil.
Kurwy, kurwa, nie wiem, czy wiesz co to.
Wiem, że cię przejechało takie kurwa.
No, twoje stoi w garażu.
Mechanika.
No ale chcecie wypierdalać to. Dobra kurwa.
Leżeć kurwa tą kulką.
Nie no kurwa, ty jesteś jakiś opętany, chuj ci swędzi, czy o co ci chodzi kurwa? Chcesz się ruchać, to mów. Dobra, robię jakąś super siłę kurwa, ten pedał odskakuje. Wypierdalaj, żeby ci domel na kurwa dupę usiadł. Na ryj.
Ciu, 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 ciu. Czwarte lepszą niż fabrycznie. Ona, czyli praktycznie mam no...
Dwa czwarte to jedna druga.
No, no tak, no kurwa!
Cztery
Ty do zabicia jesteś.
Ty aligator, pan serce.
Się wszyscy kurwa kochają.
Gdzie? To jest kurwa jaszczurka przyjebie.
Aligator.
I biegnie, i biegnie w tej spódniczce kurwa ze swoim aligatorem.
Wyjebać ci?
Kurwa, ty zdjęcia! Wielki dobra flaga. O, a ten, a ten odkapkanowuje, że tak powiem.
O kurwa!
O, ale wylądowałeś, ty.
Ja mi dał jej tapa jakiegoś kurwa śmiesznego, ale...
podami, Jest Aszka podami.
A Kali już nie żyje, tapa dostała.
No, jest ładny.
B wyszedł.
Aha, to już chłop.
No to straż trochę tutaj kieruje.
Ty się ubijasz na wyspę?
Ale co to?
Jezu, nie mecz mu dupy, on jest na Mac dziesięć, czy nie na administracyjnym, no.
No ja wiem, ale widzę, że wbija do
No to się go nie pytaj na tym kanale o to, czy wbija na wyspę. Nie, nie wbija na wyspę, jakby wbijał, to by nie był na kanale, no bo nie może, według regulaminu.
A ty jesteś, a ty jesteś na wyspie?
Jest na zasięgu moim?
Typa na prawo, przebieg. Na prawo, za tobą. On już jest na celu, typ na celu.
Dobra, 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 git, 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 git.
Pięknie.
Gdzie?
No jest centralnie na znaczniku, na schodach. Pięknie, Kurwa. O kurwa.
Mhm.
<laughs> Mam tego. Co? Nie. Nie, nie, nie. Miałem... Miałem kurwa konia tego szkieleta i właśnie mnie go piorun pierdolnął. Odejdźcie kurwy szatany jebane.
Szarlatany.
Gdzieś tu pierdolił.
Ciebie.
O, a nie. No tak, a jakaś ma... E, czekaj, i Emil wrócił po akcji do B W. I jakby to napisał, ja byłem już przy tym. I Emil musiał to przeczytać. I Emil zaczął odgrywać bolącego, ne? Zaczął, ała, ała, położył się, a tak dyrygował całą akcją. Dlatego bierzemy szefa szukać, coś w tym stylu. Z klamą chodzi normalnie. I normalnie, jakby ktoś wleciał, to by pewnie się strzelał. Tylko to zobaczył. I mi się nie chce takich konwoi robić przez jakieś kurwa debili.
No to złóż skargę do kita i tyle.
Tylko że pisaliśmy o tym i ten. Jakby z samą Olą gadaliśmy, że Ola właśnie jest w porządku i tam A T był też. Bo to jest naprawdę.
No, no.
Bo mi się odechciało przez takich ludzi robić konwoje, gdzie oni się wpierdalają w G-klasę dwieście na godzinę. Ten.
No to weź do kita.
Nie.
O kurwa, to creeper. Ja pierdolę. Ty, on by wybuchł. Patrz, jak blisko T N T wybuchł, patrz, jeden blok od T N T wybuchł. Ja pier... ale byłby przypał.
Dawaj, wbijaj tu. Ready?
No.
Ty, sko skąd to leci?